Witam Was, moi drodzy, Unique z tej strony. W dzisiejszym dniu w środowisku w miarę naturalnym przetestujemy ten półturystyczny motocykl nazywający się Yamaha Fazer. Jest to 600 mocy niemalże 100 koni. I zaraz Wam opowiem, jakie są moje wrażenia z jazdy R4. A więc, moi drodzy, trochę już tym motocyklem sobie pojeździłem, więc myślę, że jestem w stanie Wam kilka szczegółów, które udało mi się odkryć związane z jazdą takim sprzętem, uda mi się Wam o nich opowiedzieć. A więc motocykl ogólnie jest ciężko zakwalifikować do jakiegoś konkretnego, nie wiem, nie działu może, ale kategorii, rodzaju motocykli, ponieważ jest to tak naprawdę naked z owiewką turystyczną. Pozycja jest jak na nakedzie, troszkę wyżej może się siedzi, ale wrażenia, tak jak ostatnio jeździłem tą Cagiwą, są w miarę podobne. Więc jeżeli myśleliście o pozycji na takich sprzętach, to mogę od razu powiedzieć, że jest dosyć wyprostowana. Siedzi się z prostymi plecami, nogi na podnóżkach mogą spokojnie leżeć na środku, śródstopiem, nie muszą być na czubkach. Ja trzymam ciągle na czubkach z przyzwyczajenia, a to nie jest dobra opcja na tym sprzęcie. Silnik chodzi w ten sposób. Dla mnie to był w ogóle szok, no bo wiadomo, ja jeżdżę na co dzień V-ką i to V2, które jest dosyć, że tak powiem, szarpiące. Tutaj po odpaleniu silnika nie występują jakiekolwiek wibracje, przy przyspieszaniu nie występują jakiekolwiek wibracje. To jest tak jak, nie wiem, no ten silnik jest tak wyważony, że tu praktycznie, jeżeli ma się ciche wydechy, tak jak jest w tym akurat egzemplarzu fabryczne, to praktycznie jak jedziecie, tak jak ja teraz jadę, ja w ogóle nie słyszę, że ten silnik pracuje. Dopiero jak go wkręcę na jakieś tam mocno wysokie obroty, to słychać, że coś tam działa. A tak to chodzi troszkę jak odkurzacz, więc na pewno odgłos fabrycznych wydechów jest na duży minus. Wiadomo, w trasie to nie będzie męczyło, ale nic nie słychać. Więc trochę kicha.
Światełka zapal. Proszę uprzejmie, proszę pana. No, wyświetlacz jest taki, jak widzicie, w formie takiej okrągłej, coś trochę jak Kawasaki starsze. Mamy wskaźnik normalnie paliwa, godzinę, temperaturę, też cyfrowo wyświetlaną, no i tripy. I oczywiście prędkość na środku wyświetlana jest również w formie cyfrowej. Natomiast nie posiada kontrolki rezerwy, co się z kolegą przekonaliśmy, który mi ten motocykl użyczył, znaczy w sumie widza. Więc jeszcze jedna sprawa, jeżeli chcecie zobaczyć swój motocykl w ramach jakiegoś testu na kanale, czyli po prostu dajecie mi go, wpisujemy umowę użyczenia, ja się przejeżdżam, nagrywam coś na nim i wszyscy są happy, ja mam materiał, wy widzicie swój sprzęt na vlogu. To jeżeli jesteście czymś takim zainteresowani, a jesteście z okolic Warszawy lub z samej Warszawy, bo też wiadomo, nie będziemy do siebie jechać kupy kilometrów, to myślę, że zawsze się możemy dogadać w sprawie takiego jakiegoś skromnego testu. Dzień dobry, proszę pani. Tak, co tu jeszcze jest? Obrotomierz jest bardzo mało czytelny. Wam powiem, że tak jak się jedzie, to trzeba się mocno wpatrywać, żeby w ciągu dnia, bo w nocy to nie, jak to jest podświetlone, ale w ciągu dnia on jest złożony taki, nie wiem, czy widzicie, to jest taki czarnych kreseczek, które się wyświetlają dookoła prędkościomierza. No i te kreseczki dosyć wujowo widać, więc to mnie się nie podoba. Szyba fabryczna jest na tyle niska, że w przypadku, gdy ten wiatr przez nią przechodzi i wieje, no to pizga prosto w czoło przy większych prędkościach, więc pomimo tego, że on ma tą wysoką szybę, to ta szyba jest tak zrobiona, że niestety gówno daje. Więc myślę, że w przypadku jakiegoś dłuższego wypadu, na przykład Eurotripa czy coś o takim motocyklu, co jest spoko wykonalne, trzeba by było sobie zainwestować w jakiś deflektor do szyby, żeby ją trochę tak jakby podwyższyć, no bo pizga niemiłosiernie, no niestety. Lusterka nie wystają dalej niż kierownica praktycznie, więc do przeciskania się w korkach i do takich manewrów parkingowych to ten motocykl jest super, pomimo tego, że on się wydaje dosyć duży, bo ta owiewka przednia jest taka dosyć napompowana na boki, nie jest jakaś taka malutka. To tak czy siak trzeba pamiętać, że te lusterka są na takiej wysokości właśnie jak końcówki kierownicy mniej więcej, dzięki czemu w korkach się super jeździ. No tak samo kąt skrętu kierownicy. Praktycznie zawraca się i jeździ się jak na nakedzie. Myślę, że tym motocyklem bez problemu można by było zrobić wszystkie zadania egzaminacyjne. No, bez najmniejszego zająknięcia, myślę. Na miękko, na spokojnie.
Zaraz jak gdzieś wyjedziemy na jakąś większą drogę, to wam mogę trochę puścić takie przyspieszenie. O, ładnie ściął. Takie przyspieszenie, jak ten motocykl sobie radzi. Bo silnik ma taką charakterystykę, nie wiem, czy to jest typowe dla R-ek, ale no do 7000 mniej więcej za bardzo nic się nie dzieje. Więc no trzeba go, no to jest silnik podobno skastrowany z R6, więc on ma kopnięcie. Ma kopnięcie i mocno idzie. Dobra, proszę pani, proszę. Pełna kulturwa. Nie wiem, dlaczego ludzie, jak ich się puszcza motocyklem, zawsze tak uciekają szybko. No. Więc tutaj do 7000 za bardzo nic się nie dzieje. I też jest jedna wkurzająca mnie dosyć wada, mianowicie cierpnięcie dupy non-stop. Nie wiem, czy to jest kwestia jakiejś mojej złej pozycji na tym motocyklu, ale na innych mi się aż tak to nigdy nie zdarzało. Ja się nim przejadę, powiedzmy, nie wiem, 10-15 km i już mi drętwieje tyłek, więc coś nie wiem. Nie wiem, z jakiego to może być w ogóle powodu. Ale ta kanapa jest paradoksalnie dosyć twarda, ona niby ma taką miękką tą podszewkę, ale ma niby taką miękką podszewkę, ale no, jak się na niej siedzi, to jednak jest w miarę twarda. Ale widz ogólnie, który nim jeździ, jest zachwycony. Jest to w miarę świeży nabytek. Więc jeszcze dalszej trasy z nim nie zaznał, ale no to jest motocykl do tego stworzony. Jeżeli, nie wiem, jeździcie tylko do pracy na co dzień takim motocyklem do miasta, no to średnio się do tego nadaje, bo on jest jednak nie jest aż tak zwinny jak Naked, tak? Żeby sobie pojechać na jakiś track day też się nie nadaje, bo to jest no, całkiem inna pozycja. No oczywiście można od biedy, ale to nie jest do tego stworzone. W zakręty mi się tym wchodzi, na przykład, nie wiem, ja jakoś nie do końca go potrafię wyczuć, bo on jest dosyć wysoki i taki dla mnie jest trochę wahliwy w zakrętach, ale to jest może kwestia mojego wyczucia albo przyzwyczajenia z innego rodzaju motocykli w ogóle.
Na przykład zdarzyło mi się, że na łuku dosyć dużą prędkością, który miał dwa pasy, skręcałem normalnie tak jakbym skręcał Ducatem, no i zaczął mi nagle wypadać na prawy pas, bo jechałem na lewym. Więc nie fajnie. A, jeszcze jedna rzecz, do której mógłbym się przyczepić. To wiecie, co ja będę gadać, tak? Jeżeli testuję jakiś sprzęt, no to chyba ludzi nie obchodzi to, nie wiem, jakie są jego zalety, tylko bardziej obchodzi, jakie są wady i do czego się można przychrzanić, ponieważ no, wady decydują często o wyborze. Wiadomo, najlepiej się samemu przejechać, żeby coś stwierdzić, czy to jest motocykl dla mnie, czy nie. Ja na przykład się nim trochę przejechałem. Kiedyś się zastanawiałem nad takimi półturystykami. No i szczerze mówiąc, w tej chwili bym się chyba nie zdecydował jednak, bo jazda tym sprzętem jakoś mnie tak nie wciągnęła. Znacznie lepiej mi się jeździło tej Cagiwie, przepraszam, która no miała to jebnięcie takie. Tu jest niby więcej koni, ale przez to, że to jest RK, to jednak jakoś ja to mniej czuję. No naprawdę trzeba go mocno kręcić, żeby on jakoś szedł. No, kwestia przyzwyczajenia, ale no, rzędówka to jest kompletnie inny rodzaj silnika, jeśli chodzi o takie czucie jazdy niż właśnie niż fałeczka. A ja stałem się po prostu fanem fałek już od kursu na prawo jazdy. Stwierdziłem, że jeździ to zajebiście. Że jeździ to zajebiście i mi się podoba. Aczkolwiek na kanale możliwe, że w najbliższym czasie czeka was dosyć duże zaskoczenie, ponieważ jest szczwany plan, o którym mówiłem w tym odcinku, który wam się tutaj wyświetlił z toru. Część osób zwróciła na to uwagę, część osób miała jakieś domysły, mnie to bardzo bawi. <laughs> Część osób może trafiła, część osób może nie trafiła, ale no jakieś domysły po waszej stronie są. A przyznam szczerze, że rozmawiałem z jednym z innych motovlogerów i będzie dosyć śmiesznie, jeśli chodzi o tą niespodziankę, więc zobaczycie, no. Pozostaje wam tylko czekać. O, tu tory jakieś kolejowe są. Gaz LPG, LPG, podtlenek gazotu tak zwany. No dobra, wracamy do Fazera. W Fazerze cierpnie mi dupa już kompletnie w tej chwili, a naprawdę przejechaliśmy niewiele od postoju, gdzie się zatrzymaliśmy. Kierownica jest dosyć szeroka i wiadomo, ma okrągły kształt, dzięki czemu wszelkie akcesoria, jakieś uchwyty na nawigację, telefony i tak dalej, co będziecie sobie używać w dalszych trasach, czyli do tego, do czego ten motocykl jest stworzony, bez problemu sobie zamontujecie. Nie ma fabrycznie tutaj gniazdka zapalniczki, przynajmniej w tym roczniku, a to jest rocznik 2005 chyba? 2005.
Więc nie ma tutaj żadnej... No kurde, co tu się odpitala? No i przez jedną ciężarówkę nikt prawie nie przejechał. No, jesteśmy w Górze Kalwarii ogólnie, więc stała trasa. No i tak mi się tym sprzęcikiem przyjemnie jeździ, no. Tutaj jeszcze poprzedni użytkownik zamontował do niego klamki regulowane WMTH. No i taki tempomat motocyklowy, którego w sumie trochę boję się używać, bo to jakoś dziwnie działa. Może jakbym walnął na jakąś autostradę na chwilę, to bym coś nagrał z użytkowania takiego tempomatu motocyklowego, ale na tą chwilę jakoś nie czuję wielkiej ochoty, żeby to zrobić. Ogólnie pizga złem i jak się rozpędzę, no to będzie kicha. W ogóle kurde, słuchajcie, jest rok taki jak w opisie filmu. Mamy kwiecień. Jest w cholerę zimno. Jest tak zimno, że ja pierdolę. Pizga po prostu takim złem, że ja nadal jeżdżę w zimowych rękawicach motocyklowych, nadal jeżdżę w bieliźnie termoaktywnej, mam bluzę na kombinezonie założoną i dopiero wtedy jest mi w miarę ciepło na trasie. Więc trochę chujnia, jak to się potocznie mówi. Gdzie? No i takie tam, tam, taram, tam, tam. Ogólnie no, jeździ to w miarę fajnie. Jeżeli potrzebujecie sprzęta w miarę uniwersalnego, bardziej nastawionego na trasę, no to kurde, no to to jest to. Tak samo jak teraz jest następca tego motocykla, to on się nazywa MT-09 Tracer. To jest ta sama mniej więcej klasa motocykli. O, jak go ściąga. Ta sama klasa, jest następca tego sprzęta. Więc ogólnie myślę, że jeżeli szukacie czegoś nowszego, to możecie się również zastanowić nad tym Tracerem. Bo wiadomo, nowszy sprzęt to nowsze rozwiązania. Ten Tracer też jest całkiem fajny, siedziałem na nim w salonie.
I powiem wam, że mi się podobał. A, jeszcze kolejna uwaga. Tylko że to nie jest wada w sumie tego motocykla, tylko bardziej uwaga taka o tym motocyklu. Nie zdziwcie się, jeżeli skrzynia będzie chodziła tak twardo, że po prostu ciężko stwierdzić, czy ona działa prawidłowo. Podobno Yamahy tak mają te większe i mniejsze, bo jak jeździłem to ZR-ką, to skrzynia chodziła bardzo podobnie, czyli nie jest tak, że miękko wam wchodzi jakikolwiek bieg, tylko po prostu każde wrzucenie przełożenia to jest strzał taki, który czujecie nogą, jak te zęby o siebie się zazębiają. Więc to wszystko niestety czuć. O, jaki fajny Lexusik. Zajebisty. Zaraz podniesiemy ten tempomat. A, fajne. Czyli w sumie nie muszę zaciskać ręki na manetce. No dobra, ten tempomat działa ciekawie. To w sumie w trasę myślę, że jak jedziecie długo na jakiejś autostradzie z miarę stałą prędkością, to fajna opcja, możecie sobie rozprostowywać palce. No, ale plecy się nie męczą, ale tyłek mi się męczy w trasie. Więc czuję, że dla mnie na przykład dalsza jakaś mocna trasa na tym motocyklu to by było dosyć męczące doświadczenie. A! Nie wiem, co się kurde dzieje, że ten tyłek mi tak napierdziela na tym. To jest jakaś kwestia braku dopasowania anatomicznego, że po prostu nogi mam podkurczone w jakiś taki sposób, że akurat dla mnie to jest nie okej, bo widz, od którego otrzymałem sprzęta, twierdzi, że nic się u niego nie dzieje takiego. A na przykład ta skrzynia chodzi na tyle twardo, że jak chcecie, nie wiem, nacisnąć nogą na tą dźwigienkę do zmiany biegów, to ona w ogóle się nie rusza. Tak na przykład w Ducati jest taki luz, nie? Że jak lekko docisnę, to ona się lekko unosi i dopiero jest brak luzu. I wtedy jest taka twarda. A tutaj praktycznie co ją dotkniecie, czy w dół, czy w górę, to ona jest mega naprężona, twarda i taka No nie wiem, kurde, nawet z między gazami, nie z między gazami ciężko jest rzucić. Szczególnie w dół. No dobra, może w dół się zrzuca bez takiego cyknięcia tam wyczuwalnego, natomiast w górę praktycznie wszystkie biegi po kolei wchodzą w formie zero-jedynkowym, czyli cyk, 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 cyk. I czuć, czy wszedł, czy nie wszedł. Więc z drugiej strony ciężko by było tutaj mieć taki moment, że okaże się, że nie wbiliście biegów, tak, przez przypadek. Tylko co tu jest z tą skrzynią nie tak? No to to, że noga po pewnym czasie, jeżeli macie buty takie jak ja mam w tej chwili, ja mam takie o, które nie mają dosyć mocno twardego, czy to są motocyklowe buty, krótkie, miejskie, ale one nie mają takiego myku, że no, krótkie, krótkie miejskie buty, które nie mają praktycznie dosyć mocnego podbicia tam, gdzie nogą właśnie naciskacie, rzucając biegi w górę. Więc mnie już zaczyna też trochę boleć ta kość dochodząca do dużego palucha u nogi w lewej stopie, więc tutaj też jest taka uwaga. No buty trzeba mieć trochę takie twardsze do tej skrzyni na pewno, bo mnie już zaczyna napierdzielać. A fakt faktem, że nie jadę po mieście i rzadko młócę tymi biegami, ale elastyczność jest spoko, no praktycznie zobaczmy, jadę sobie na szóstce w tej chwili, tak? Odwijam. No to w pewnym momencie zaczyna dosyć mocno przyspieszać, ale nie jest tak, że on, wiecie, ledwo w ogóle jedzie, tak? A, i jeszcze jedna dosyć istotna rzecz, która mi się nie podoba, ale to jest kwestia bardziej mojego porównania z moim sprzętem niż kwestia tego, czy to jest wada tego motocykla, czy nie. Ale tutaj troszkę są słabsze heble. Na pewno niż w Cajivie i na pewno niż w Ducati. No tutaj jednak hamowanie przy nawet maksymalnym zaciśnięciu to nie jest aż takie wrażenie, wiadomo, że zaraz ten przód ucieknie. Jest takie bardziej miękkie to hamowanie. O, no dobra, uślizgnęło mi się. <laughs> No dobra, może można zablokować, ale moc ogólnie hamowania nie jest aż taka brutalna może, jak w tych sprzętach, które wymieniłem. Może akurat było coś śliskiego, ale to jest taki dosyć gładki asfalt, no to wiadomo. No ale moc w ogóle tego układu hamulcowego jest troszkę lżejsza, więc to dla osób początkujących na pewno jest fajniejsza sprawa. Chociaż moc jest niezbyt adekwatna dla osób początkujących, no bo tu mamy jednak te... Chyba, nie jestem 100% pewny, jeżeli się mylę, to mnie poprawcie, ale z tego co tam pamiętam, to jest tutaj 98 kucy. No to już nie jest tak mało. Ale dziwię się, że to koło przednie się zablokowało. Chyba że to w jakimś innym samochodzie coś pisnęło, bo ja nie czułem jakiegoś takiego uciekania tego przodu, tylko po prostu... Bo nawet nie hamował jakoś bardzo, tylko po prostu nagle było... Pewnie słyszeliście to. O, fu, fu, fu. O, to zawsze musi być jakiś pierdolnik przy tych... No tak gładziutko wszystko tu chodzi, takie jest... Jakby to powiedzieć, no... W Ducati wszystko jest takie agresywne, brutalne, tak się trzęsie, szarpie, rwie. A tutaj jest tak płynnie, tak konserwatywnie, tak nie wiem. Takie wrażenie mam, no, że tu jest wszystko tak miękkie, że zawieszenie jest trochę... Nawet nie wiem, czy nie za twarde jak na turystyka. Ale to bym musiał sobie sprawdzić to na spokojnie na jakiejś bardziej wyboistej drodze, których w Piasecznie ogólnie nie brakuje. <laughs> Więc może sobie gdzieś podjadę później zobaczyć, jak to się zachowuje. A ogólnie tutaj mamy to zawieszenie klasyczne, nie ma upside downa. Więc troszkę pod tym względem jest troszkę starsza konstrukcja. A lusterka są ogromne. No. Lusterka są ogromne i wszystko naprawdę w nich widać z tyłu. Tylko zobaczcie, no jak ja jadę, to ja czuję, tak jakby ten motocykl zajmował pół pasa przez tą owiewkę, a faktycznie jest znacznie węższy. No, więc takie jest moje głupie wrażenie niestety. No, przejechaliśmy krótką traskę sobie na... Tak, i do prawej strony, skręcając w lewo, oczywiście. Przejechaliśmy sobie krótką traskę. Podsumowaliśmy ogólnie, co mnie się podoba, co mnie się nie podoba w tym motocyklu.
Jeżeli byście się zastanawiali nad takim Fazerem, to wiedzcie, że ich jest od groma na rynku. Jeżeli go kupicie, to później jak będziecie się chcieli przesiąść na coś innego, to go sprzedacie praktycznie od ręki. Bo to jest motocykl uniwersalny. No to jest takie coś, co jest chodliwe. To nie jest jakiś sport, to nie jest jakieś naked, to jest coś pomiędzy. O, jaki ładny. Sprzedam. No, zajebisty, kurde. Powiem wam, że z przyjemnością bym się przejechał na czymś takim harley'owatym. Nigdy nie jechałem. Znajomy ma Intrudera 800, więc jest szansa, że może udałoby mi się wyrwać takiego sprzęta. <coughs> Chociaż zdaje mi się, że grupa docelowa takich motocykli, jeśli chodzi o użytkowników, raczej nie ogląda motovlogów. Ale może się ktoś trafi. No ja będę, szczerze mówiąc, w tym roku próbować jeździć jak największą ilością różnych motocykli, zdobywać doświadczenie na różnych motocyklach, bo przejażdżka każdym takim sprzętem to jest odkrywanie nowych elementów motocyklizmu. Możliwe, że w tym roku też uda mi się wyrwać FJ 1300 z jednego źródełka, więc fajnie by było, gdyby mi się udało. Ale jak będzie, to to będzie. Uwielbiam jeździć za wozem. Jak one się nazywały? Wóz seminacyjny? Nie. Na pewno nie inseminacyjny. Ascenizacyjny. O. Tak. No na szczęście nie capi z niego. No i do tego motocykla wiadomo, dzięki temu, że jest jego zastosowanie jakie jest, jesteście w stanie znaleźć od groma różnych akcesoriów, od groma kufrów, stelaży i innych pierdoletów. Więc jeżeli chcecie go sobie ubrać na jakąś dalszą trasę, to jakieś gmole, nie gmole. O Boże, co to było? Jakieś gmole, nie gmole, to myślę, że bez problemu sobie dobierzecie od groma takiego rodzaju osprzętu. Więc to tylko już zależy od waszego portfela i potrzeb. No i dobra, moi drodzy, mili, kochani. Z samego przelotu Fazerem 600, rocznik 2005 chyba. To by było na tyle. To by było na tyle, więc dzięki wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że będziecie równie ciekawie oglądać kolejne odcinki, bo z tym motocyklem jeszcze będzie walkaround, którego linka będziecie mieć prawdopodobnie tutaj, się wyświetlił na ekranie. Mam nadzieję, że się wyświetlił. Jeżeli nie zapomniałem tego wstawić.